I co? A! Czy to już? Zaczynamy? Tak? Zaczynamy. Dzień dobry kochani, witamy Was w kolejnym odcinku Prosto z Kenela. Zaczynamy od tego, że spadł śnieg, a jeśli śnieg i grudzień, to oczywiście ciastki agenta Wątrobianki. Zaczynamy od tego, co dzieje się w fundacji, a mianowicie mamy potwierdzoną już datę transportu Tiesto do Rehavetu, więc bądźcie czujne, bo już niedługo Tiesto zaczyna swoją przygodę razem z nami, o czym oczywiście będziemy Was informować na naszej stronie na Facebooku. Idziemy dalej. Bieżący tydzień to tydzień wielu, wielu problemów. Zaczął się od zjedzenia przez agenta Wątrobiankę bochenka chleba, który niestety spęczniał w żołądku i musieliśmy jechać na S O R, psi S O R. Pozdrawiamy przy okazji Centrum Zdrowia Małych Zwierząt w Gorzowie Wielkopolskim, do którego musieliśmy się udać, żeby jak gdyby zapobiec ewentualnym konsekwencjom dalszego pęcznienia chlebka. Agent Wątrobianka czuje się dobrze i obiecał, że już nigdy więcej nie ukradnie z blatu ani kromki chleba. Oczywiście chlebek to nie tylko jedyny problem. Cały czas leczymy ranę Areska. Dziękujemy za wszystkie rady, których udzielacie nam w komentarzach, natomiast będziemy jednak skupiać się na tym, aby działać w ten sposób, jak działaliśmy przez ostatnie półtora roku, bo przypomnijmy, że Arenio miał odleżynę na całym biodrze i też przez półtora roku była ona już leczona. Teraz ta odleżyna się odnawia, odnowiła się gdzieś tam wewnętrznie, dlatego też w piątek widzieliście, że w jaki sposób płuczemy tą ranę i jak o nią dbamy każdego dnia. No i ciąg dalszy naszych katastrof, bo oprócz oczywiście chlebka, oprócz ranki, ale ta ranka to już się, to już nic nie będzie ranki, prawda? Oprócz ranki, no mamy jeszcze coś nowego, <laughs> mianowicie pazur agenta. Natomiast już w sobotę Pazur agenta, czyli wczoraj został ściągnięty całkowicie. Dlaczego nie został ściągnięty chirurgicznie? Otóż agent wątrobianka nie może być wprowadzony w żadną narkozę ze względu na to, że jego serce mogłoby tego nie wytrzymać. W związku z tym, w momencie, kiedy ma pęknięty pazur, nie ma sensu podawać mu jak gdyby samych środków znieczulających miejscowo, dlatego że ból towarzyszący podaniu zastrzyków w, w paznokieć dla psiaka jest tak duży, że zdecydowanie lepiej poczekać na moment, aż ten pazurek sam się gdzieś tam rozszczepi. Rozszczepi się. I tak też się stało wczoraj, także teraz już agent ma z górki do wyleczenia tego, wyleczenia tego pazura. No i miejmy nadzieję, że od tego momentu wyciągnie wnioski i nie będzie już, nie będzie już więcej utrudniał, <laughs> utrudniał obcinania sobie pazurów. Cieszymy się bardzo, że będziemy mieli kolejną akcję ciastek agenta Wątrobianki. Oczywiście liczymy na kolejny, kolejny rekord. No i jak co roku w grudniu będziemy mieli niespodziankę. Bądźcie czujne. Życzymy Wam wspaniałego tygodnia, a zanim zaczniecie realizować ten wspaniały tydzień, zaglądajcie na nasze kanały na YouTubie i na Instagramie, gdzie oczywiście zarówno Ares, jak i agent Wątrobianka i Amberka Chrupka czekają na Was ze swoimi programami. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Popatrz go, jaki szatan. No, to jesteś szatan. Co za wcześnie? Jak to? Za wcześnie na bałwanki chyba, co jeszcze? Już byś chciał nosić je? Te bałwanki? Tak. O, no to proszę bardzo. Dokładnie. Agent, będziesz jadł chrupka? Ty będziesz jadł chrupka?